Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj będzie trochę o łączeniach płyt G K, jakich materiałów używam i jaki jest mój sposób na fazowanie płyt. Jak widzicie, za mną konstrukcja już była dawno postawiona. Postanowiłem, dzisiaj jest piątek, postanowiłem trochę oderwać się od pierwszego piętra, zejść na parter i zająć się chociaż godzinkę, dwie czymś innym, żeby innych myśli dostać. Więc tak, ja do łączeń używam fizeliny. Mój sprawdzony sposób. Są różne sposoby, ale to jest mój sp-, próbowałem różnych, dla mnie ten jest najlepszy, że tak powiem. I pierwsza, pierwsza sprawa, łącze, miejsca, w których będziecie wykonywać łączenia, muszą być koniecznie zagruntowane. Tak jak ze wszystkim, wiadomo. Kolejna rzecz, trzeba zaciągnąć pierwszą leciutką warstwę dać i wypełnić dokładnie wszystkie miejsca spoinowane, wepchnąć, żeby jak, najwe-, naj-, jak najgłębiej masa szpachlowa urobiona Wam weszła. Wtedy dajecie fizelinę, tak? Zaciągacie na drugi raz i zostawiacie do wyschnięcia. Ja, ja, ja używam masy Vario, na pewno słyszeliście o tym. To jest dosyć dro-, drogi materiał, ale naprawdę jest bardzo mocny. sześćdziesiąt minut macie na obróbkę tego, jak robicie, tak? dwie trzy godziny powiedzmy już jest suche, zależy, no teraz jest jeszcze ciepło, to może można później działać dalej. Ja i tak będę później całą konstrukcję zawsze objeżdżam jeszcze gładzią raz. Nawet te łączenia, wszystko po całości jadę, żeby mieć pewność, że później nie będzie żadnych widać łączeń, takich przyśpitów. Zawsze, zawsze robię tak samo, czy z sufitami, czy z zabudowami G K, czy jakieś ścianki działowe i tak dalej. W dalszym etapie zobaczycie właśnie, jak tą pracę wykonuję. I jeszcze jedna ważna sprawa. Mój sposób na fazowanie płyt G K. Tak jak jeśli macie, te płyty były już sfazowane, są z dwóch stron, jeśli są kupione, tak jak tutaj widzicie. Ale są miejsca cięte, że po prostu trzeba zrobić fazę samemu. Ja używam po prostu do tego maszyny, którą używam do maszyny, którą używam do szlifowania gładzi. Po prostu biorę sobie płytę, przykładam maszynę pod kątem, tak, włączam i sobie, i sobie szlifuję. Tak jak widzicie tutaj na filmie, wszystkie te łączenia, które są do szlifowania, to właśnie za pomocą tej maszyny sobie zrobiłem. Są różne narzędzia do szlifowania, ale zawsze to kolejny wydatek. A taką maszynę sobie po prostu przyłożę po całości płyty sobie ewentualnie, to jest powiedzmy, kurde, kurczę, normalnie dwie, dwie, trzy minuty i płyta jest gotowa już. Także zapraszam do oglądania.
Witam ponownie. Tak jak widzicie, na tej ścianie mamy już łączenia porobione. Tak jak widzieliście w filmiku wcześniej, jak to wyglądało, jak wygląda teraz. Tak jak wcześniej wspominałem też, jeśli to wyschnie, ale myślę, że już dzisiaj tego nie będę robił. I tak całość zawsze zaciągam minimum raz lub czasami dwa razy gładzią, żeby w oszlifowaniu żadnych łączeń nie było widać. Ja nie chciałbym poprawek, bo nie lubię tego, zresztą chyba nikt nie lubi robić poprawek. Wolę trochę więcej czasu poświęcić raz, a, a mieć później pewność, że ewentualnie przy zapaleniu światła, czy jakieś tam, jak słońce zaświeci, żeby nie było nic po prostu widać.
Myślę, że na początku przyszłego tygodnia za, za to pomieszczenie też wezmę. Chcę przykleić płyty karton gips na jednej, drugiej ścianie. Te przewody, wszystkie, które tutaj widzicie, które od pierwszego, drugiego piętra się ciągną tutaj w dół. Będą jedną z tych rur przeciągnięte, a tam po za tą ścianą pod schodami, którą jest zabudowa, którą robiłem wcześniej z karton gipsu, i tam będzie główna rozdzielnia i tam wszystkie przewody trzeba będzie przeciągnąć. I tu wiadomo też płyty do przyklejenia. Później tutaj będzie zrobiony szacht i w tym, w tym szachcie będzie z tego z parteru będzie rozdzielnia cała, tak? Wszystko będzie połączone. A te przewody, które tutaj widzicie na, na ścianie, to są głównie telekomunikacyjne też, to jest zwinięte tutaj do internetu i do telefonu wszystko jest pociągnięte. Później może sufity zacznę, zacznę tutaj robić sufity też w tym pomieszczeniu, bo tu będzie pomieszczenie gospodarcze, ale awaryjny zlew też tutaj ma być. To pomieszczenie w zeszłym tygodniu tutaj też sobie zamknąłem. Wypełniałem wełną w środku wszystkie ściany do sufitu. Na w ścianie na wprost, gdzie jest stelaż, też płyty karton gips przyklejone, tak? Jeszcze tutaj inwestor ostatnio było, zapomniałem się zapytać, bo chciałem zamknąć też tą, ten kar-, tą zabudowę. Ten stelaż chciałem zamknąć, ale zapomniałem się go zapytać, czy mam zrobić tutaj po prostu do tej ściany, czy on chce tą wnękę. Mam nadzieję, że wnęki nie będzie chciał, bo to będzie dużo docinania. Zresztą dużo powierzchni tutaj nie zostanie, także myślę, że będziemy to zamykać, ale wolę poczekać i się upewnić. Tutaj jest syfon podtynkowy, bo tu tak jak na filmikach wcześniej wspominałem, będzie łazienka dla niepełnosprawnych. To nic, dzięki za oglądanie. Ja wracam na pierwsze piętro dalej malować. Pierwszą warstwę po... przeciągnąłem rano, minęło parę godzin, jest godzina już coś koło czternastej, więc mogę drugi raz jechać. To nic, do usłyszenia.